Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jeszcze ja dzisiaj rano. I tak popatrzyłem na wizerunek Matki Bożej za mną z Tihaliny, który kojarzy się z Medjugorją, ale to nie jest Matka Boża z Medjugorje, tylko z Tihaliny. I przypomniałem sobie właśnie ten moment, kiedy tam byłem, w tym kościółku sam i trzymałem ją za rękę i mówię, prowadź. Wiecie, co powiedziałem sobie dzisiaj rano? Że tylko będę tam jeździł, gdziekolwiek, chociaż nie jeżdżę, bo mówię, nie mam czasu już jeździć, ale tylko tam, gdzie ona jest obecna. Tam, gdzie jej nie ma, to nie pojadę. Dlatego, bo ona musi być. To już <clears throat> moje ostatnie <clears throat> wystąpienie. Tyleśmy już słuchali pięknych słów. I to trudno to wszystko ogarnąć. I wyjedziemy do domów, pojedziecie do swoich parafii. Każdy będzie jechał czy pociągiem, czy samochodem, inni wylecą. I powiem wam szczerze, jest to bardzo wielki ból zawsze wyjeżdżać, bo tak nam dobrze jest. Ale to nie jest koniec. Zapraszam was na największy wylot, jaki możecie mieć w swoim życiu, a lądowanie dopiero będzie, kiedy Pan Bóg zdecyduje. Od dzisiaj, kiedy startujemy, wystartowaliśmy z tym forum, wystartowaliśmy do bardzo specjalnego lotu. I ten lot nie zapowiada się może bardzo komfortowy, nudny, z drinkami, z posiłkiem, z jakimś nudnym filmem na pokładzie. Zapowiada się naprawdę niesamowicie. Zapraszam was wszystkich do tego samolotu, w którym kapitanem jest Maryja. Jesteśmy w bezpiecznych rękach, bo tylko jej mogę ufać. I zaufałem i będę do końca mojego życia. Kiedyś sobie wiem, dzisiaj rano zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. Kiedy zobaczyłem na moje notatki i taka myśl przyszła mi do głowy, że bez Maryi nie mam czego w swoim życiu już więcej szukać. Że tylko ona w moim życiu się liczy jako najpewniejszy przewodnik. I kiedyś powiedziałem, czy to będzie dziś, czy za tydzień, czy za kilkanaście, czy kilkadziesiąt lat, kiedy pójdę już do ostatniego lądowania w swoim życiu. Tam nie będzie koło mnie mojej mamy, nie będzie taty, nie będzie księdza, nie będzie biskupa, nie będzie Ojca Świętego. Zostanę absolutnie sam. Każdy z nas musi to lądowanie przeżyć sam.
I dzisiaj rano jakaś taka myśl przyszła do mnie, przecież to się wszystko kiedyś skończy. Wyjdziemy do tego świata gdzieś tam na zewnątrz i znowu wejdziemy w to wariactwo, ten marketing, ten szum, jakikolwiek on jest. Ale tak naprawdę kiedyś każdy z nas odbędzie sam ten lot do ostatniego już lotniska. I tam już nikogo nie będzie. Nikt mnie już nie będzie bronił. Nikt już nie będzie trzymał mnie za rękę. Nikt już nie będzie mówił mi, co mam robić. Będziesz zupełnie sam czy sama, ale będzie ona. I to do mnie dzisiaj doszło, że w tym momencie, kiedy stanę przed Nim, kiedy mi świat stanie, całe moje życie od urodzenia stanie mi przed oczami, wszystko to, co zrobiłem durne w swoim życiu, gdzie błądziłem, gdzie nie słuchałem siebie, gdzie cokolwiek się działo, to wszystko, kiedy stanę przed Nim, zawstydzony twarzą, może będę leżał i powiem, rób co chcesz ze mną, nie jestem godzien. I tu do mnie doszło, po co jest Maryja. Ona jedyna stanie tam przy mnie. I po to jest. Tam nie będzie już klaskania, podskakiwania. Tam będzie już taka goła prawda. Czasami taka przeszywająca do bólu. Mówię wam. Nie wiem, czemu to dzisiaj rano do mnie doszło. Tylko ona stanie. I przy tobie też. Przy każdym z nas. I w ten czas jesteśmy pewni, że Syn nas nie wyciągnie do nas rękę. Dlatego myślę, że te forum, w którym bierzemy udział, jest, nie wiem, jakimś takim mam obraz lodołamacza, który idzie w ten lód, który jest nie do przebicia czasami. Idzie i łamie to wszystko. To forum jest dla mnie jakoś zupełnie wyjątkowe. Przecież widziałem już wiele rzeczy w swoim życiu. Ale może dlatego, że to jest forum maryjne i charyzmatyczne. Dla wielu ludzi to się gryzie. Jak charyzmatyczne, to nie maryjne. Jak maryjne, to jakieś dewotki w nich przyjadą i nie klepie różańcy. Dlatego tu się dzieje na naszych oczach historia. Nie bójmy się tego.
Teraz odbywają się te zjazdy ruchów charyzmatycznych w Częstochowie i dobrze. Ale jak słyszałem dzisiaj rano, naprawdę pierwsi prekursory ruchów charyzmatycznych dzisiaj już mają 70+. Już nawet ręki nie podniosą do góry, bo nie dają rady. Już ich nie ma. Tam już to wszystko wygasa. To, co powiedziałem wczoraj, to już odchodzi. I wchodzą nowe ruchy. Nie mniej jest nikogo oceniać, ale to, co powiedział też ksiądz Dominik, to przychodzi zmutowany protestantyzm na naszą ziemię. Wielu, ogień jest, ale nie ma Maryi. Ludzie się rozpalają, koszulki ściągają, jaki ich ogień pali. Pytanie, jaki ogień ich pali? Jaki ogień ich pali? Czy Ducha Świętego? Wątpię. Dlatego oni będą wbijać w nas zęby. Maryja, ogień tak, Duch Święty tak, uwielbienie tak, Pan Jezus, to co mówimy, prosperity gospel, wszystko jest. Byle nam tylko błogosławił. A Maryja, no to przynieśmy ją tam gdzieś, no niech sobie gdzieś tam postoi. Jak już naprawdę musi z nami być. Nie wszędzie tak jest. Ale strzeżmy się wilków w owczej skórze, którzy dzisiaj wchodzą. Osobiście wam mówię, może się mylę, nie jedźcie tam, gdzie jej nie ma. Nie jedźcie tam, gdzie tylko nie mówi się, gdzie jej się nie zaprosi. Nie jedźcie tam. Ja bym się, nie mówię, że to może być złe, bo ktoś powie, no nie można wszystkiego potępiać. Ale osobiście nie jedźcie tam, gdzie nie ma matki. Dla mnie ona jest największym gwarantem wszystkiego. Poprzedniczka wszelkich łask, oblubienica Ducha Świętego.